Zmienimy, zmienimy temat. Jeśli chodzi o gościa, który yy, też, yy, który za bardzo go nie polubiłeś, nie, bo ze względu, że oddawał brak szacunku, to jest to, jak to fajnie nazwał komentator Andrzej Janisz, jednoosobowe przedsiębiorstwo rozrywkowe, mam na myśli tutaj Boba Sapa, który tak naprawdę jest teraz kabareciarzem niż, niż fighterem.
Nie no, to jest, to jest, wiesz, to ciężko w ogóle, ciężko w ogóle go sklasyfikować do jakiegokolwiek zbioru w tym momencie. Bo na przykład ileś tam lat temu, gdy pokonał na przykład Ernesto Hosta, tak? Ostatnio taki sobie oglądałem jakiś tam highlight na internecie, gdzie była walka z jakimś Japończykiem w K jeden, gdzie skakał mu po głowie, wiesz, gdzie ta agresja z niego tryskała, że na pewno też jest yy, zasługa hormonów, zasługa sterydów, bo niestety w Japonii można było się napizgać koksem, wystarczy popatrzeć, jak wyglądali zawodnicy walczący w Pride, a wystarczy zobaczyć, jak później zawodnicy, którzy z Pride przychodzili do U F C wyglądali, prawda? Gdzie już jest yy, mega kontrola antydopingowa. Także wiesz, także to jest to. Później, no nie wiem, nagle mu się odwidziało w głowie i właśnie został zwykłym pajacem, zwykłym cyrkowcem, tak? No, no, no nie wiem, dlaczego to zrobił, on wie to najlepiej, czy to zrobił dla pieniędzy, no bo niestety jak co tydzień walczy, jeździ tylko po pieniądze, no to słuchaj, no to jest też taki schemat, nie mam pieniędzy, no to idź do burdelu, się ruchaj w dupę. No to jest to samo, wiesz, no, no, no za pieniądze, no nie, nie wszystko robi się za pieniądze, dużo robi się rzeczy dla pieniędzy, ale nie wszystko są pewne granice, których się nie przekracza, on te granice przekroczył i tu nie można mówić o jakimkolwiek uznaniu, szacunku, nawet biorąc pod uwagę te jego kiedyś tam wygrane, to wszystko poszło w zapomnienie, nie? Dla mnie jest tym, kim jest.
No w sumie ostatnio to chyba z dwudziestu iluś walk to jedną wygrał, także też się zastanawiam, czemu go ludzie kontraktują, no chyba dlatego, że jest legendą dawno.
No tak, to wiesz, dlatego, bo po prostu nie, nie, dlatego po prostu, no bo no przyciąga ludzi, bo wielki, bo, bo, bo zrobi kurwa rodziny parę min, bo na, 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 na konferencji prasowej zrobi jakiś kurwa cyrk, tak jak robił tutaj w Polsce i się ośmieszał, bo wiesz, bo, bo zacznie mordę drzeć, bo, bo, bo wyjdzie kurwa w swoim pedalskim płaszczu, no, no, no różne są powody, no ludzie, ludzie lubią kontrowersje, tak? Teraz będzie w Polsce niedługo gala, gdzie będzie walczył kulturysta i, i, i tancerz tak erotyczny i to też, wiesz, wszyscy mogą gadać, wszyscy mogą, wiesz, mogą jakoś się z tego śmiać czy coś, a gwarantuję ci, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi to obejrzy, po prostu, no bo to jest coś.
Stripteaser.
W tym szarym, kurwa i smutnym jak pizda świecie, to jest taki rodzynek, który sprawi troszeczkę nam radości i frajdy. No i taka jest prawda, i tak samo jest z tamtym.
E, powiedz mi, myślisz, że byłoby w ogóle realne, tak science fiction, jeśli coś takiego było, to mnie popraw, ale żeby zorganizować taki turniej międzynarodowy, gdzie się zbiera zawodowców, w sensie Polska, nie wiem, Brazylia, U S A, Rosja, zrobić taką, taką imprezę pojedynki między państwami w M M A.
Wiesz, na pewno możliwe to jest, na pewno. Jeżeli chodzi, czy to miałoby sens, to byłoby to zajebista sprawa. Naprawdę byłoby to mega, bo...
Czy to by cię zmobilizowało na przykład coś takiego? Byłoby dla ciebie?
Znaczy, powiem Ci tak, jeżeli to by było w kontekście M M A, to ja bym na pewno nawet nie był brany pod uwagę, bo ja nie uważam się za zawodnika M M A, bo wiesz, bo ja późno wszedłem w M M A, jeżeli chodzi o, ogólnie o M M A, ja mam potężne braki, jeżeli chodzi o zapasy, jeżeli chodzi o walkę w parterze, mam potężne braki. Jeżeli chodzi o stójkę, w każdej chwili wychodzę z każdym zawodnikiem, tak? Jeżeli chodzi o, o, o świat, także to, to wchodzę, bo, bo czuję się na siłach, to nie jest moja próżność czy jakaś pycha, tylko czuję się na siłach. Lubię się bić, zawsze się biłem w stójce i czuję, że dam sobie radę. Kiedyś nawet planowaliśmy zrobić taki mecz tutaj z, z takimi biznesmenami pseudo z Płocka i kurwa politykami, którzy oczywiście zgłosili się do mnie wtedy, kiedy szykowały się wybory, tak, no obiecali, no obiecali i planowaliśmy zrobić właśnie taki mecz Polska-Holandia, gdzie Holandia jest potęgą, jak chodzi o bokserskie O K jeden, wystarczy takie nazwiska wspomnieć jak, jak, jak Bathari, jak Gokansaki, jak Semis Hild i, i mnóstwo, mnóstwo innych. No i chciałem zrobić taką, wiesz, konkretną ekipę. Łukasz Jarosz, Tomek Sarara, Michał Wlazło, Dawid Trulka, ja, tam jeszcze kilku zawodników. Tylko wiesz, to się wiąże z ogromnymi pieniędzmi, bo tak, my jakieś tam pieniążki byśmy chcieli normalnie za to dostać, na przygotowania, wiesz, na to wszystko, zorganizowanie gali, to są pieniądze, no i trzeba byłoby zapłacić tamtym zawodnikom, a tamci zawodnicy niestety nie walczą za paczkę paluszków słonych, tylko liczą sobie, tak? No i co, no niestety skończyło się kurwa na gadaniu, no, no i to wszystko, a wiesz, a takie konfrontacje, tak jak ty mówisz, no to jest mega sprawa, bo ja uważam osobiście, że my jesteśmy potęgą. My jesteśmy potęgą w M M A, wystarczy takie nazwiska jak, jak, jak Marcin Held, który walczył w finale Bellatora, jak Michał Kita, jak Damian Grabowski, jak Michał Materla, Mamed Chalidow, Janek Błachowicz, no mnóstwo, mnóstwo innych, lekkie wagi, Borys Słańkowski, Rafał Moks, Sasza Chlewicki z Krakowa. Także wiesz, to są mega nazwiska, mega nazwiska i, i, i zobacz, i oni walczą sobie raz częściej, raz rzadziej, ogólnie rzadziej, zarabiamy jakieś tam pieniążki, ale to nie jest to. Gdybyśmy mieli naprawdę, to wszystko wyglądało tak na przykład jak w Stanach, chłopacy jeżdżą do Stanów, jeżdżą do Stanów trenować, tak rozwijać się, łapać jakieś nowe cmyki, jakieś nowe warianty, ale oni tam jeżdżą się odstresować. U nich jest tak, trening, jedzenie, spanie, trening, jedzenie, spanie. Przychodzą na salę, jest trzech, czterech trenerów, każdy się nim zajmuje, tu tego nie mamy, tu mamy kurwa problemy, zarobić pieniądze, trzeba latać, robić przestępstwa, stać po bramkach, jakieś kombinerki robić, wiesz. To, to, to nas w jakiś sposób odciąga od treningów i nie mamy takiej świeżej, wiesz, głowy, a tam jest to wszystko poukładane. I wiesz, sądzę, że jakbyś by, by, była taka gala, najebalibyśmy kurwa Brazylii, najebalibyśmy Stanom, najebalibyśmy Rosji, innym, innym, innym. W końcu by zobaczyli, co jesteśmy walczyli. Przecież i tak wiedzą, że tak jak jeżdżą chłopacy po, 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 po świecie trenować, walczyć, wiedzą, że z nami się w chuja za bardzo nie, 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 nie tnie, no i jesteśmy naprawdę mega zawodnikami. I ty wiesz, co jest jeszcze przykre, że my w sportach walki byliśmy, jesteśmy i zawsze będziemy mega zawodnikami. A nikt tego kurwa nie widzi z władz, nikt na nas nie daje pieniędzy, nikt kurwa tego nie chce w jakiś sposób bujnąć, tylko w co idzie pieniądz?
No kurwa, w piłkę nożną, tak? Jest San Marino pięć zero. Z zawodnikami, którzy są kurwa kelnerami, którzy są kurwa budowlańcami. Przez dziewięćdziesiąt minut pięć bramek im pierdolnąć?
Borut zatrzymał bankowca, tak.
Nie, no to jest, <laughs> wiesz, to szkoda gadać, wiesz, no, no to jest przykre, to jest w moim przypadku i, i w przypadku chłopaków, którzy, którzy walczą, to jest przykre, nie?